Cześć, siema, witam się bardzo serdecznie, przychodzę do Was z kolejnym filmem na moim kanale. Tym razem będzie to bardzo miszmaszowy haul zakupowy. Mam e, taką torebkę, siatkę foliową z drogerii Kosmyk, bo tam zaczęła się moja przygoda zakupowa. I jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, jeśli nie, to tutaj macie e, nazwę, na dole w opisie link. Mm, relacjonowałam Wam moje wyjście do centrum e, po wizycie e, u stomatologa, że byłam właśnie w drogerii, y, zahaczyłam o Ciucholand i y, gdzie jeszcze byłam? Jeszcze byłam w Reserved, do Reserved weszłam i tak do kilku jeszcze innych sklepów i trochę rzeczy nakupowałam. I stwierdziłam, że skoro Wam relacjonowałam tu wyjście i poszczególne etapy tej wycieczki, nazwijmy to tak, to też pokażę Wam, co kupiłam. Jest kilka rzeczy kosmetycznych. Jak widzicie, ja mam niepełny makijaż, ponieważ mam tam kilka rzeczy do makijażu, które od razu z Wami przetestuję i które od razu sprawdzimy, czy to się sprawdza, bo nie wiem, czy, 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 czy jakby ktoś w ogóle tak stosuje. Nie spotkałam się z tym jeszcze, ale myślę, że tak, bo jest to dobra, dobra, jest to dobra alternatywa w przypadku braku konkretnego produktu w drogerii. Więc teraz nie przedłużając, ja wyciągam po kolei te rzeczy i będziemy e, jakby opisywać sobie, co, co my tu mamy. Pierwszą rzeczą są chusteczki higieniczne. Ja używam takich, wiecie, w pudełeczku wyciąganych, jednorazowych, e, ponieważ one mi się najlepiej sprawdzają, czy to jak poprawiam makijaż, czy to w tym sezonie mocno alergicznym, e, przed spaniem, e, czy rano, jak się kładę, to mam wiecznie zatkany nos, więc wtedy wyciągam tylko chusteczkę, ściągam i po robocie. E, I one są takie cieńsze i wydaje mi się, że są bardziej wydajne niż te takie zwykłe e, chusteczki w paczce, bo tam jest tylko dziesięć, a cena jest stosunkowo podobna. Tutaj w paczce mam ich, czy ja mam tu siedem, siedemdziesiąt, a kosztowały trzy złote, o ile dobrze pamiętam, na jakiejś promce, więc fajnie są jakieś kremowe, delikatne, nasączone jakimś balsamem. Chusteczki jak chusteczki. Dalej zgarnęłam zestaw maszynek z Wilkinsona Sensitive Comfort z aloesem, z tą taką ruchomą, miękką końcówką. Myślę, że maszynkami się będę dzielić z Kamilem, ale one mi się sprawdzają lepiej. W ogóle dajcie znać, czy też macie takie spostrzeżenia, bo ja na przykład zauważyłam, że te maszynki dedykowane dla kobiet, na półce dla kobiet są mniej ostre i takie gorsze jakościowo niż te dla panów. I ja zawsze kupuję te przeznaczone dla panów i sprawdzają się spoko.
Dalej mam łów, łup, łów, łup z, z Ciucholandu. Tak naprawdę jeszcze ich nie mierzyłam, ale wzięłam w klasycznym rozmiarze trzydzieści osiem. Krótkie spodenki z firmy Mango. Tak one wyglądają, więc wydaje mi się, że będą spoko. Muszę je jeszcze przeprać i dopiero wtedy będę je zakładać i nosić. Ale te spodenki kosztowały dwadzieścia pięć złotych, bo to nie był jakby ciuchland na wagę, tylko każda z tych rzeczy była wyceniona. A potem sobie weszłam tak z ciekawości i do Mango, i do innych sieciówek. I takie krótkie spodenki kosztują około stu, sześćdziesięciu złotych, więc jakby one są w mega dobrym stanie, więc te dwadzieścia pięć złotych to jest naprawdę spoko wydana kasa i na lato spodenki się przydadzą. Jak jesteśmy już przy ciuchach, to wstąpiłam też do Reserved i kupiłam sobie koszulkę nocną na dziale młodzieżowym, bym powiedziała już bardziej niż dziecięcym, między sto pięćdziesiąt osiem a sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu. Ja mam coś w tych okolicach, więc te koszule nocne są naprawdę spoko. I kupiłam taką koszulkę nocną z myszką i napisem. Napis to jest Tell me... E... A, żebym ja to umiała czytać do góry nogami. Tell me a story. Opowiedz mi historię. Także spoko. E, ma fajny materiał, jest taka gruba, jest taką cienką koszulką. E, I już wam jeszcze powiem, jaki to jest materiał. A materiał do sto procent bawełna. Trochę mi zajęło, zanim przewertowałam wszystkie te strony. A i ona kosztowała y, dwadzieścia złotych. Była na jakiejś fajnej promce. Wiecie, co sobie właśnie uświadomiłam? Że na ostatnim haulu pokazywałam Wam paski i teraz też kupiłam paski. Ale w sumie to spoko, bo moje paski nadają się centralnie do wyrzucenia, bo wszystkie są przetarte albo jakieś przedziurawione. I kupiłam dwa paski w sklepie Terranova. Jeden jest takim ala wężowym wzór, drugi jest całkowicie gładki. Jeden ma srebrną klamrę, drugi ma taką podwójną złotą. Oba kosztowały dwadzieścia złotych, mam je w rozmiarze M na L, bo nie wiedziałam, który będzie wykorzystany tak naprawdę do czego, czy który będzie w pasie, a który będzie na biodrach. I zawsze mogę sobie zrobić dziurkę i po prostu przeciągnąć, więc takie dwa paseczki. Pasków nigdy dość, zawsze się psują, także spoko. Po drodze wstąpiłam też do takiego sklepu, wszystko za tam dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej. I kupiłam sobie zestaw takich markerów, to mi się przydaje do pracy, ale zawsze warto y, takie rzeczy kupować właśnie w takich sklepach, y, bo one nie są wtedy drogie, a sprawdzają się dokładnie tak samo jak te kupione w jakichś empikach i innych tego typu rzeczach. Kupiłam też, o nie, coś się zgniotło, ale ultra delikatny krem do depilacji z firmy Eveline. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. To będzie moje trzecie podejście do takich kremów do depilacji. Pierwsze dwa były kiepskie i nie wspominałam ich dobrze. Robię trzecie i ostatnie, bo jak to mówię, do trzech razy sztuka. Więc ewentualnie na Instastory też dam Wam znać, jak mi się to sprawdziło. Dalej mam jakieś próbki. Mm. Białe mydło do ciała z nutą mango, papai, kokosa, pod prysznic i do kąpieli. Fajne saszetki na podróż, więc może sobie je zostawię i wykorzystam gdzieś na jakimś wyjeździe. I dostałam też kod rabatowy na kolejne zakupy, ale to mało ważne. Wyrzucam wszystko. O, znalazłam jeszcze jakiś jeden paragon, może tu będzie. O, krem do depilacji kosztował trzynaście złotych. Kupiłam sobie też yy, nowy klej do rzęs. Yy, tym razem postawiłam na zielone duo. Yy, w, on jest w takim yy, pisaku. O, takim bardziej pędzelku. I on zostawia taką delikatną tylko warstwę i można bezpośrednio jakby pomalować nim e, kępkę albo pasek i wtedy się tak to nie wylewa jak przy tym niebieskim, który ma takie wielkie otwarcie. Nie wiem, nie testowałam jeszcze go, nie sprawdzałam, jak on się em, zachowuje, ale w sobotę po tym dniu, kiedy nagrywam, mm, mam osiemnastkę kuzynki, więc myślę, że tam się sprawdzi mi dalej. W sensie tam przetestuję i zobaczę, jak się sprawdza. Jak będzie kijowy, to po prostu w połowie imprezy ściągnę rzęsy, a jak będzie spoko, no to przetańczę w nim całą noc z rzęsami i będą się trzymać dalej idealnie. I on kosztował dwadzieścia dziewięć złotych czterdzieści groszy właśnie w tej drogerii Kosmyk. Mm. Dalej kupiłam sobie z Eveline kryjący korektor pod oczy. Mam nadzieję, że trafiłam dobrze z kolorem, bo jakby jeszcze go nie miałam nigdy. Jest to korektor dwa w jednym, kryjący, rozświetlający z kwasem hialuronowym, czyli powinien fajnie nawilżać. Wzięłam go w odcieniu, o ile dobrze pamiętam, medium, nie, zero cztery light, bo ja lubię, jak okolica pod okiem jest rozświetlona. Nie mam teraz korektora, więc nakładam i zobaczymy, jak się sprawdza. Będziemy mieć dwie części, jedną pomalowaną, a drugą jakby nie. O, jest faktycznie bardzo fajny yy, i jasny, więc powinien fajnie rozświetlić. Teraz wezmę sobie gąbeczkę, bo mam tutaj taki stolik przygotowany. I rozblendujemy i zobaczymy, jak się sprawdzi.
Okej, fajnie. Ja widzę różnicę między jednym a drugim okiem. To jest taka lekko rozświetlona i, i ma taki troszkę inny koloryt niż ta tutaj. Także fajnie, do rozświetlenia pod okiem rewelacja. Teraz sobie poza kamerą doklepię drugą <laughs> część i wrócę do Was. Okej, jakby jest zrobione. Dalej mam rzecz, która jest chyba najdroższa z tych wszystkich zakupów, które dzisiaj Wam pokazałam. Jest to e, filtr do twarzy, znany chyba wszystkim, z firmy Holika Holika S P F pięćdziesiąt z aloesem. Ma e, podobno super wodoodporną formułę, e, nie roluje się pod podkładami e, i sprawdza się idealnie. On normalnie kosztuje około stówy. No i trochę zawsze mi było szkoda stówę na taki krem e, e, jakby <laughs> z filtrem. Zawsze kupowałam jakieś tańsze, takie do trzech dyszek. E, ale byłam w Hebe, e, przeszłam też przez Hebe i dostrzegłam, że on kosztuje, moi drodzy, pięćdziesiąt złotych niecałe, więc stwierdziłam, że to jest jakiś znak z góry, że powinnam go jednak przetestować i sprawdzić, bo ja mam ogromny problem z kremami z filtrem. Często jak jest taka naprawdę ładna pogoda, to one mi się ważą pod podkładem, a bardziej podkład się waży na nich i nie wygląda to komfortowo, a do pracy jednak makijaż, no muszę, nie muszę mieć wykonany, więc mam nadzieję, że to się sprawdzi idealnie. Pani, która mi go zachwalała, twierdziła, że korzysta i używa i że w danym momencie też go ma na sobie i faktycznie no, nie miała zważonego podkładu, <laughs> wszystko było z nim ok. Więc nie pozostaje mi nic innego, tylko zaufać, że faktycznie on jest dobry. No i niedługo zbliża się sezon taki ciepły, powiedzmy już wiosenno-wakacyjno-letni, więc będę go wykorzystywać i też na Instagramie dawać znać, jak on mi się sprawdza. No bo tam najszybciej jest mi po prostu dać znać, co i jak. Dalej mam prasowany puder bananowy. Pudru bananowego chyba jeszcze w mojej karierze nie miałam. Miałam jakieś tam ryżowe i inne dziwne pudry właśnie prasowane. Może bananowy miałam z Wibo przez chwilę. Nie wiem, na czym mi się urwało. W każdym razie mam puder bananowy i może kiedyś miałam sypki bananowe z Wibo, jak był szał na te pudry sypkie z Wibo, to może tam wśród tych, które miałam, zdarzył się bananowy, ale nie pamiętam, żebym no takie stosowała. Ale to też było stosunkowo dawno. Teraz używałam zwykłych ryżowych albo transparentnych prasowanych, a teraz kupiłam taki z Ekocery. Uwielbiam z Ekocery puder ryżowy, więc stwierdziłam, że spróbuję też tego mm, bananowego. Bardzo ładnie pachnie, <laughs> dlatego tak go wącham. Zaraz też nałożymy go na twarz, ale wcześniej, zanim ten puder, To mam jeszcze jedną rzecz, którą chciałabym z Wami przetestować. Jest to kontur concealer w takim bardzo ciemnym odcieniu zero sześć. Jest to korektor w płynie, kryjący cienie pod oczami, oznaki zmęczenia, drobne zmarszczki i tak dalej, i tak dalej. I ja specjalnie wybrałam taki ciemny kolor. O no, pochlapałam sobie spodnie. On jest taki naprawdę bardzo ciemny. I tak wygląda. Eee, czyli w sumie to na ręce aż się tak nie wybija. Ale ja go kupiłam, ponieważ nie mogę znaleźć fajnego em, bronzera w płynie, czy tam w sticku do konturowania e, na mokro. I e, stwierdziłam, że spróbuję zrobić coś takiego z korektorem. Więc teraz z Wami po prostu spróbuję to nałożyć jako bronzer. No i zobaczymy, czy się sprawdzi nie pod oczami. Kosztował dwadzieścia pięć złotych, więc mniej więcej tak jak inne takie ze średniej półki po prostu sticki do konturowania. No zobaczymy. Mam pewne wątpliwości, ale nie oceniajmy. Powątpiewam teraz, czy nałożyłam go w naprawdę odpowiednim miejscu, ale on sobie fajnie poradził. Jak z frontu patrzę, no to tu mam tak zaokrąglone, a tu jednak jakieś tam mikrokonturowanie się pojawiło. Więc jak na to, że został nałożony na szybko, to naprawdę fajnie. Jest on w mega jasnym, znaczy w sensie w mega ciepłym odcieniu, ale to jest akurat spoko, bo ja lubię takie bronzery, więc yy, nakładam na drugą część i do Was wracam, żeby przetestować puder. Okej, nakładanie tego bronzera nie poszło mi jakoś nadzwyczaj <laughs> fajnie, yy, ponieważ zrobiła mi się lekka plama, ale dlatego, że nałożyłam go za dużo, trochę mi się spieszy i jakby spoko. Ale y, już wiem, że sprawdzi mi się naprawdę fajnie, bo można go stopniować. No i teraz jedziemy z tym pudrem bananowym. Nakładam sobie go na mój pędzelek w niewielkiej ilości. Oczywiście klasycznie się strzepuję. No i jedziemy na strefę T, bo tylko strefę T sobie zawsze pudruję. Fajnie, nie robi nic złego z twarzą, nawet fajnie rozświetlił tą okolicę strefy T. Z tym bronzerem nawet <laughs> też fajnie się gdzieś tam zgrywa. Także no, wydaje mi się, że spoko. Dajcie znać, mam do Was dwa pytania teraz.
Czy stosujecie jakiś właśnie taki ciemniejszy korektor jako bronzer, bo macie problem z dostosowaniem sticku, a jeśli macie jakiś fajny, sprawdzony stick do konturowania z samym bronzerem, nie bronzer z rozświetlaczem, ani nie bronzer z, z korektorem, tylko sam bronzer, to też dajcie mi znać w komentarzach. Możecie na Instagramie, tak jak mówię, link macie na dole, zawsze to wiem, że jest Wam łatwiej nieraz pisać tam niż w komentarzach. No i ja z tym, co stworzyłam sobie na tutaj jeszcze przyciągam, bo nieraz mi się tutaj też jakby troszkę mm, wyświeca. Ja z tym makijażem, moi drodzy, zostaję do końca dnia. W planach mam wyjście na siłownię. <laughs> Więc też zobaczymy, jak to się będzie ścierać po prostu na siłowni i jak się będzie wyświecać strefa T podczas ćwiczeń, no bo podczas ćwiczeń mocno się nam wyświetla cera. Mam nadzieję, że taki haul zakupowy miszmaszowy się Wam podobał. On jednak trochę trwa, myślałam, że pójdzie mi to sprawniej. E, trochę kasy tu zostawiłam, ale mam mój wymarzony krem z filtrem, który zacznę testować od dnia jutrzejszego, bo dzisiaj w ogóle jest pochmurno, nie ma słońca i wychodzę tylko do samochodu i do siłowni, więc jakby nie będę się też szwendać po zewnętrzu, tak to nazwijmy. E, więc e, jeszcze dzisiaj jakoś przeboleję z tym, co mam na twarzy, z tym moim kremem z filtrem starym, a ten nowy będę stosować, tak jak mówię, od jutra. E, no i ścięłam jeszcze sobie na szybko ten korektor <laughs> ze spodni, wygląda strasznie, ale no nieważne. Kończę, nie przedłużam, dzięki, do zobaczenia w kolejnych filmach. Zbliżamy się do wakacji, więc też będzie tych filmów coraz więcej, tak jeszcze w ramach takiego przerywnika.